Witam wszystkich, oto trzeci odcinek z gry Amnezja Let's Play. O Jesus. Przez kilka dni zastanawiałem się, czy w końcu zagrać w tą grę, czy nie zagrać. I w końcu odważę się. No bo w końcu ostatnie odcinki pokazały, że taka wcale nie jest taka straszna. <laughs> No właśnie. He? Co ja klucza nie mam? Are you fucking kidding me? To co ja teraz zrobię? Tu jest laboratorium. To już byłem. Więc chyba mam iść tutaj. O, zamknięte. Otwierać! Ani drugą. Okej. La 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 la, jak tu przyjemnie. O. Wieje wiaterek. La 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 la, jak tu przyjemnie. Co tu jest? Archiwa. O Boże, kolejne pomieszczenia. Co nie szaleli? Ani drgną. Okej. Ta la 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 la, jak tu przyjemnie. Nie dam się przez te archiwa. Okej. Wchodzimy. Okej. Jak to przyjemnie i kolorowo. Opary perfum. Co za dziwne dźwięki. Rzadkie księgi. Halo. Halo. Nikogo tu nie ma. Dobra. Co za mroczne dźwięki.
16th of May, 1839. The unflinching African sun has later that evening.
Dobra, sobie zatrzymacie i posłuchacie.
Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach.
Dobra. Panie książcz. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Skandal. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Cicho! Panie chrząszcz. A masz. Dobra. La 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 la. Tu nic nie ma. Halo? Nikogo nie ma. <clears throat> Inwertarz. Puk, puk. Kto tam? Halo? Zamknę lepiej drzwi. Halo? Ohoho, jak się fajnie ruszają. No zamykaj te przeklęte drzwi. No właśnie. O, jak tu ciemno. Stryk. O, papierosy. A idź ty.
Tu nic nie ma. Kurde, chwyć się tej szuflady, goddammit. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Okej, tutaj nic. O, liścik. Aha, okej. No dobra. Pan Aleksander. Nie ma tu nic do czytania. Jest tylko krzesło, co stoi mi na drodze. I cóż, idziemy dalej. Mam nadzieję, że nic nie przegapiłem. Dzień dobry. Dzień dobry. Tu chyba nic nie ma. Co za dziwne dźwięki. Gabinet. Halo. Halo. Lepiej zamknę drzwi, bo sąsiedzi wydają dziwaczne dźwięki. La la la. La, la, nic tu się nie dzieje. W ogóle to tak ślicznie jest, cóż nie? Tak bardzo ładnie, ładna architektura, graficy się postarali. Piżama. Tu nic, o, liścik.
17th of May, 1839. My hand today, I took some men and ventured into the dark, ancient path.
Okej. Zatrzymajcie sobie, żeby przeczytać, ok?
The crudely carved passage confused me.
Bo mogę bardzo mało nagrywać, bo mój internet jest do dupy!
I was trapped.
Okej. I co tu będzie? Książki! Hej, panie duchu, chcesz Harry'ego Pottera? Precz. Tu nic nie ma. Tu, o, yeah. Zdobycz. Tu coś jest, tu nic nie ma. Okej. La la la, la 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 la. La la la, la la la, hello! La la la, la la, o. La la la, la la. To chyba była urna z ciał. Nie, to dolniczka. Ha la la la. Co to jest? Stare tomiki. To musi być bardzo ciekawe. La la la. La la la. La la la. La la la. La. Co tak pieprzy, kurde. Ściście tą szatańską muzykę. Mówię o złych sąsiadach. Co to jest? Otwieraj się. Cholera. Tu nic nie ma, tu nie... O, ho, ho. Co my tu mamy? Oliwa do lampy. O, ja mam lampę, zapomniałem. <laughs> Haha! Jestem ocalony. Czekaj. Pstryk. No. La la la, o, jeszcze piec tu jest.
La la, ta gra nie jest wcale straszna. Nawet tyćkę, po prostu tylko przesadzali wszyscy. Nie wiem, co się wszyscy tak bali w tej grze. Aha, la la la, la la la, la la la, la la, coś tu jest. A ja się kamera dziwnie wygina. Jakby zobaczyła Stalina. Ho, ho, ho. Ależ to mości suchar. Jestem aż tak pięknym humorze. Wolę tego nie zapalać. La la la. Lokalna historia. Moja historia... What the fuck? Otwierać! Chwilka, chwilka. Wy się wczujecie w klimat, a ja zobaczę, ile mi jeszcze czasu zostało. Dobra, zostało jeszcze kilka minut. La la la, la la la. Dzień dobry. Dzień dobry. Halo. Dzień dobry. Czy jestem... O, jak ładnie. Ślicznie. Jest jakiś fajny widok za oknem? No, las. Nic, ciekawie jest, ładnie. Jestem na pięterku. Tam może coś... A, w ogóle pobiegnę. No czemu nie? Jest tak fajnie i przyjemnie. La la la. Twarzysz ty. Co? Dobra, tam nie idziemy. La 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 la, tu idziemy, tu, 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 tu. Co tam, no czemu nie? No czemu byśmy to nie mogli iść? No czemuż? Ha, tu nie byliśmy. Czekaj, tu my byliśmy?